W składzie Znicz Pruszków, właśnie jego zestawienie na ekranie w bramce z numerem 12 Piotr Misztal, 5 Jarosław Jach, 7 Dominik Sokół, 10 Bartłomiej Ciepiela, 9 coraz bardziej ciasna. A to już skład Śląska Wrocław w bramce z numerem 25 Michał Szromnik, 3 Serafin Szota, 4 Marko Dijakowicz, 6 Besar Halimi, 7 Piotr.
W Pruszkowie mam tutaj na myśli pierwsze dwa spotkania, które Znicz pod jego wodzą rozgrywał, bo dwie porażki, straconych aż 11 goli. Jestem bardzo ciekawy, co wtedy pomyślał trener Struhar o tym, że podpisał kontakt ze Zniczem, ale widać, że to jest trener.
No i spokojnie Śląsk, Guercio znów niepewnie. Jeszcze stracił tę piłkę, jest dośrodkowanie na pole karne. Szansa i jest bramka dla gospodarzy. Chorągiewka sędziego nie uniesiona, więc w tym momencie jest bramka. I kto? I Daniel Bąk.
Ależ też wielką pracę wykonał w polu karnym Oskar Kop.
Samiec Talar. Oj, teraz nie porozumiał się Iriarte z Linaresem. Sokół, nie ma faulu, uwaga. Dominik Sokół na pole karne i 2-0 dla gospodarzy. Radosław Majewski.
Ależ konkretny jest Znicz Pruszków w tym meczu. Świetnie ustawiony Radosław Majewski i gdy ta piłka do niego trafiała, byłem niemal przekonany, że trafi do siatki.
Drugi najstarszy zawodnik Betclic pierwszej ligi, ale jak patrzymy na jego ruchy, to wygląda na jednego z najmłodszych. Fantastyczny jest Radosław Majewski. Banaszak, dobrze teraz podanie do Marianaca, ten już do Samca Talara, ale nie ma nikogo w polu karnym. Samiec Talar zacina do środka, Samiec Talar! No i jest bramka, nie ma. Nie ma bramki, bo był spalony.
Sama finalizacja. Będziemy to wszystko oglądać jeszcze raz.
Z tej perspektywy mogłoby się wydawać, że był w linii. Same perfekcyjne ujęcie, czekamy na sygnalizację od arbitra. Wydaje się, że decyzja dobra.
Gramy dalej. Ja spoglądałem na powtórkę. Halimi był tak naprawdę na 16 metrze. Też domagał się piłki już po tym dryblingu od Samca Talara, ale ostatecznie jest oczywiście decyzja o spalonym.
I koniec pierwszej połowy. W tym momencie mamy sensację, tak to trzeba nazwać. Ostatni w tabeli Znicz Pruszków prowadzi po 45 minutach z trzecim Śląskiem, z trzecim w tabeli Śląskiem Wrocław 2-0.
Powiem szczerze, że dziwię się, że Piotr Samiec-Talar opuścił plac gry, bo miałem wrażenie, że jemu zależy, że to jest jeden z najbardziej aktywnych piłkarzy Śląska. To jest też gracz, który występuje długo w Śląsku. W Śląsku też trzy występy zaliczył jego tata na poziomie drugiej ligi.
Miesiąc świadomości raka piersi, choroby, która dotyka zarówno kobiety, jak i mężczyzn, a pierwsza liga O tym może jeszcze za chwilę, bo teraz uwaga, akcja z Śląska, no jest piłka w bramce. Dopięli swego Przemysław Banaszak, a więc ten, który był naprawdę aktywny, trafia do bramki.
Koledzy nie wykreowali mu dla niego żadnej szansy. Wziął sprawy w swoje ręce, konkrety po stronie Banaszaka, złapał piłkę, popędził, oddał strzał z dystansu i daje nadzieję na to, by powalczyć jeszcze o punkty w Pruszkowie.
A więc mają po 5 bramek napastnicy Śląska Wrocław. Zobaczmy, jak to wszystko się wydarzyło. Miał trochę miejsca przed polem karnym, zdecydował się na strzał Przemysław Banaszak i zrobił to idealnie.
Świetny Bąk, który świetnie z dwójką rywali zszedł do środkowej strefy boiska.
Ciepiela do Majewskiego, Majewski tyłem do bramki, Moskwik. Paweł Moskwik, dośrodkowanie, strzał i ratuje Śląsk teraz Szromnik.
Ale
Majewski. Dośrodkowanie Majewskiego wybija.
on ma piłkę dostarczyć w pole karne przy użyciu swojej prawej nogi.
Ale
Zrobił to bardzo mocne wstrzelenie. Zobaczmy jeszcze raz.
świetnie, traci piłkę Iriarte, Proczek do Bąka, Daniel Bąk, czeka Majewski na piłkę, wycofana, jeszcze jedna szansa, strzał po ziemi, rykoszet i ratuje Szromnik po raz kolejny zespół Śląska.
Próbował Ciepiela, układał sobie piłkę do strzału lewą nogą. W dzisiejszym meczu gra Znicza Pruszków, która tak naprawdę w pewnym momencie jest usypiająca, by doprowadzić do sytuacji strzeleckiej.
No zdecydowanie.
A Radosław Majewski i Daniel Bąk bardzo aktywni nadal.
No właśnie, idą też do pressingu, to nie jest granie autobusem z tyłu, teraz Proczek i Szromnik ratuje po raz kolejny zespół Śląska. No to jest naprawdę dziś ten chyba najjaśniejszy punkt. Bo spadnie ta piłka na przedpole Linares i koniec, koniec meczu w Pruszkowie. Poległ kolejny z faworytów. Śląsk Wrocław dopisany do tej listy pokonanych, o której wspominaliśmy na początku tego spotkania. Triumfuje sztab Znicza, no bo masz czego. To nie była przypadkowa wygrana, to było w pełni zasłużone zwycięstwo.